Siemano wszystkim, z tej strony Buczek, a ja mam zaszczyt wam zaprezentować już z kolei trzeci odcinek z serii Let's Play Minecraft. Ostatnio zbudowaliśmy sobie domek i ten przepiękny taki jakby taras. Zbudowaliśmy parter i na razie pierwsze piętro. Mam nadzieję, że jeszcze coś tam kiedyś dobuduję. Na pewno będę to w jakimś tam stopniu rozbudowywać, ale to wszystko z czasem. To tak, ym, dzisiaj mam zamiar zająć się budową przejścia do mojej, tak jakby, no powiem, piwnicy. Może to być naprawdę trudne, może z tym być straszny problem, ale jakoś będzie trzeba sobie w końcu poradzić. Jak to mówią, dla chcącego nic trudnego. Dobra. Hmm, hmm, hmm. Pasowałoby zrobić patyki i trochę drabin by pasowało zrobić. Dobra, to chyba mi się na razie nie przyda. Ręcznie sobie wszystko zrobimy, dobra. Patyków musimy zrobić bardzo, bardzo dużo, gdyż będzie nam potrzebne bardzo, bardzo dużo drabin. O, akurat dwa staki mamy patyków. Dobra. Co by tutaj zrobić? Co by tutaj... Aha, co ja miałem zrobić? Dobra. Tworzymy. Ja, czekaj, to się jakoś tak robiło. Oj. Może się przydać bardzo dużo tych drabin, więc zrobimy ich jak najwięcej. Wszędzie pięć. Tak jak wszędzie, jak będzie dziewięć, to chyba starczy. Wszędzie dziewięć, wszędzie dziewięć. Ile z tego? dwadzieścia siedem drabin. No nie narzekam, na razie powinno nam to wystarczyć. Musimy się zadowolić tym, co jest. Dobra, no łopata na pewno mi się przyda. Chociaż kilof też na pewno mi się przyda. Teraz jest problem, bo mogę zacząć budować to z tej strony albo z tamtej. Czekajcie moment. Coś mnie tu wkurzyło. To mnie wkurzyło. Waitajcie, waitajcie. Straszna. Dobra. Gdzie mam siekierę przy sobie? Oczywiście, że mam. Nie, to ja bym nie miał siekiery. Dobra. Może wypali, może nie wypali.
No, muszę zacząć zarzynać. Mam nadzieję, że w miarę jakiś tam sposób dolecę do tej mojej chałupy. I mam nadzieję, że nie będzie w pobliżu żadnej jaskini, bo sprawa nam się totalnie skomplikuje. No to będzie takie mroczne przejście, no w końcu jak do piwnicy, nie? Nie będę tu jakoś kurwa kwiatków sadził albo coś. Piwni... Oj, nie lubię tego dźwięku. Nie wiem, tam może go słyszeliście w tle. Tak jakby U F O leciało czy coś. Oj, wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem.
Ale ziomeczki, nie przejmujmy się tym. Weźmy się za to. A właśnie, pasowałoby opitolić bewsztyka. E, to tak. Hm. Zobaczmy, czy nigdzie dalej nie ma już tej jakby jaskini. Nie wiem. O, ziomeczki, mamy problem. Czekajcie. No nie, i tylko taki kilofy mi się skończą zaraz. Ale został mi się tylko srebrny kilof. Dobra, e, ja zaraz wracam. Muszę coś sprawdzić. Dobra, no to do zobaczenia za chwilkę. Trzymajcie się. Dobra, ziomeczki, jesteśmy z powrotem. Udałem się do mojego domku i z tamtej strony się skopałem w dół. No i trafiłem tak jakby w dziesiątkę, no w dziewiątkę, no dobra. Akurat teraz będę znajdował się w pobliżu moich stołów rzemieślniczych. Czekajcie, bo to będziemy budować. Widzicie, on, no w mniej więcej takim miejscu. Dobra, czekajcie, bo chcę to sobie jakoś w miarę, w miarę ogarnąć to. Czekajcie. W sumie łopatą będzie szybciej. Trzeba o tym. Dobra, to... Dlaczego ja o tym nie pomyślałem? Dobra. Czekajcie momencik. Jest, udało mi się. No i o to mi właśnie chodziło. Jeszcze gdzieś tutaj muszę zrobić to w podobny sposób. Ja prawie mi się udało. Jakie to jest denerwujące.
No. Jest git. Udało nam się, ziomeczki. Yy, dobra, to, je, to był taki trochę kró, troszeczkę króciejszy, krótszy odcinek, króciejszy. Troszeczkę krótszy odcinek. Yy, to tak, teraz yy, ogólnie na kanale uploaduje wam się bodajże drugi odcinek. Yy, to tak, w następnym odcinku to będzie najprawdopodobniej będzie on jutro nagrany i wrzucony. Yy, postaram się, znaczy zrobimy sobie taką jakby kopalnię i wybierzemy się po przeróżne surowce, żelazo, złoto, diament, no i takie duperele, redstone, wszystko co będzie po prostu nam kiedyś w przyszłości potrzebne i użyteczne, to jutro star- będziemy starać się zdobyć. Ja sam in- indywidualnie y, postaram się jakoś zrobić zejście do tej kopalni, porobię trochę drabinek, żeby było tam jakieś fajne wejście. Zacznę trochę kopać tunel, zobaczę jaka jest miejscówka. No i potem będziemy się widzieć już na odcinku, będę tam próbował znaleźć diamenty. Mam nadzieję, że mi się uda, bo gdy zdobędziemy sobie te diamenty, mam zamiar zrobić sobie enchant i zrobimy sobie farmę. Znaczy to będzie taka farma, no uprawa trzciny, znaczy rola, kurwa, no uprawa trzciny może być dobra. Sorry, nie znam się na, ty, na tego typu rzeczach. E, to tak, uprawa tego wszystkiego, mniej więcej to tak będzie wyglądać. E, jeżeli filmik Ci się podobał, zasubskrybuj mój kanał, skomentuj filmik, oceń go i mam nadzieję, że będziesz mnie śledzić do samego końca, do samego końca tej naszej serii, tego pierwszego sezonu. No, to by było chyba na tyle. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w przyszłym odcinku. Trzymajcie się!